Jeszcze nie nagrywam. <laughs>
Nagraliśmy tą moją rozgrzewkę jeszcze, to rozciąganie nagrałem.
Ej, jak bracia, bez kitu. I co, po dwie serie każdego?
Ja myślę, że i po jednej.
4, 5, 6 osób na drogę. Naraz.
Beka w chuj.
Dobrze, Matthew. Milan przyszedł.
Nie, dzisiaj nie chcę było.
Nagrywaj. Ile powtórzeń powiedz?
Ja? Nie wiem, tyle ile dam radę.
Chyba że wkładamy muzykę.
Na maksa. Na maksa robię każdą serię.
Okej. Ja z 8. Wzięli siebie. Pragną cię.
Pokaż im swoją koszulkę.
Zaraz. Niech zrobi.
Nagrywasz dalej? Nagrywasz dalej? No. Chciałem powiedzieć, że robię takie podciągania, a nie normalne nachwytem, bo mnie boli ten bark, co nie?
Niech pochodzi tak chwilę może.
Ale Robur mówi, że fajnie się spina. Najszerszy chwycie, więc...
Pomyłka.
No bo mi się wydaje, że to zrobimy.
Nie ma miejsca.
Muzyka w tle i natural głos. No to stąd, no. O Musiek co dał wczoraj, jak mi to pasuje na tło.
Znaczy jakąś fajną muzykę leci.
Nie ma.
Taką dał z zielonym ludzikiem.
Dobra, nie zasłaniajmy go może. Nie zasłaniajmy go.
Tak go nie widać, Matthew go zasłonił.
Ładnie.
Siemasz.
Co mieliście być na 17:30?
No.
Co?
Chcieliśmy cię wkręcić.
17:30.
Milan twarzy nie poznałem, ale tą odwłosioną klatę od razu wiedziałem.
A czemu to się nagrywa?
Robur tak postawił.
Jak tam zacząłeś grać już piąteczkę?
Nie wiem, tak się nagrywa. Weź.
Bar Brothers.
Chcecie filmik z siłowni? Nie ma problemu. Ktoś już napisał w komentarzach, że ma dość, jak Robur napina bica.
No.
Jeżeli się z tym zgadzacie, piszcie w komentarzach.
Ja się zgadzam, kurwa. Bo ma za dużego.
Mnie też wkurwia, że na redukcji jest bardziej wypełniony niż
Kto?
my na masie. No Robur bardziej pękaty wygląda na redukcji, nie?
A.
O, Milan.
On mówi, że jest płaski teraz.
Pozdro.
Siema. No kurwa, co?
Nagraj owcy i Robura.
A tu Robur <laughs> i owca. Tak. Dobra. Czas na drugie ćwiczenie, czyli wiosłowanie. Tak, saker?
No. Robimy wysuwanie, bo padzie sztangą. Robur się napina znowu.
O, wiosłowanie w opadzie sztangą.
To fajny termin.
Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć.
No nic, tylko powtórzenia do oporu. I dokładamy ciężaru.
Nie do oporu, właśnie, a właśnie ciężko będziemy robić to.
Czyli do 6, tak?
Ja będę robił...
No.
Do 6.
Ja będę starał się robić tak, no to nic nie widać. Będę się starał robić tak, żeby strażnicy poprawnej formy byli na mnie szaleni.
Właśnie ja też.
Także zobaczę, co z tego wyjdzie.
Byli na mnie szaleni.
Czyli tak, plecy, 4 serie, 4 serie, nie wiem ile powtórzeń, no do końca wszyscy robili, nie?
Tak, robimy ciężko, więc 4-6.
I teraz robimy wiosłowanie, też 4 serie. Yo.
Możesz nagrać, jak zaczyna.
A to jest saker nieważne, że robi.
Nie, a teraz saker robi, to akurat włączę kamerę, jebać go.
Dobra, bo się popłaczę.
O kurwa.
Nagrywam. O, tam fighter w tle.
Strażnicy, gdzie jesteście? Gdzie są strażnicy?
Robur teraz.
O.
No kurwa, ja tu całkowicie inny chwyt nawet zrobię.
Miał być Carnotrix test.
To trzymaj.
No, ale za późno przyszedłem.
Ja kurwa.
Jakbyśmy wyszli razem.
Już zrobiłeś?
Nie, nie robię.
To ty dawaj.
A nikt nic nie powiedział.
Mama numer 2.
Już robiłem, kurwa.
To co będziesz robił?
Chyba mniejszym ciężarem. Szerokim chwytem do klaty.
Owca, jak widzicie, w formie, mimo że się nie udzielał za bardzo na kanale, to masówka przebiega prawidłowo.
Cała seria przy dramie.
Cały czas kilogramy do przodu. Nastąpiło automatyczne zatrzymanie filmu, ale
Napierdalamy dalej.
Dobra, taka seria rozgrzewkowa trochę.
Ty trzeba odwrotnie stanąć. Tam jest węziej. Robisz?
No i to fest będzie.
No.
Czekaj, stosuję, czy na co to wchodzi dobrze.
No to rób.
Chyba zrób.
Pozdro.
Nie wolno mi tak napierdalać.
Robur, nie daj się wciągnąć łokietnika. Będziesz miał cały czas tak chujowe plecy jak masz.
Dzisiaj robimy dobrze. Zobaczysz.
Testuję, czy wchodzi. Nie wchodzi.
Ty robot czworogłowy masz normalnie.
Ej, mówcie mi, jak źle robię, bo będzie lipa.
Źle.
O, chujowo.
Kurwa, weź to odłóż w ogóle.
Weź.
No nie wiem, co on robi? Co on tu robi na tej siłowni?
Nie wiem, kabaret.
Spróbowała się klata. To dobrze weszło, dobrze weszło.
Jeżeli chciałeś nas rozśmieszyć, to ci się udało, Ponczek.
No dobrze. Właśnie
Zajebiście. Kolejna seria większym ciężarem. Nagram jeszcze jedną serię, najwyżej film będzie miał 2 godziny, nie?
Nikt nie umrze, jak będzie za długi.
Ale każdy chce owce zobaczyć, więc im więcej, tym lepiej.
Co chcesz teraz zrobić?
Może na wyciągu, co?
Co?
Wąsko na wyciągu?
Chyba że z dołu to.
Albo z dołu tu.
No ale zajęty jest.
A, dobra. To nie będziemy się wpierdalać we trójkę. Dawajcie inne zrobimy.
We trójkę.
Jednak. Co?
We trójkę.
No bo przysiadów dziś nie zrobię.
Tamta to foka w chuj. No, saker. Spojrzę.
Stąd to pozdro, jedynie.
Nie no.
Stąd trzeba.
Pokaż strażnikom.
Kto jest strażnikiem? A.
Plecy idealnie prosto. Dobra, to nagrywa jeszcze zrobię.
Dobra. No rób, rób.
Przyjrzeć patrzeć do twarzy.
Chciałem słuchać
Co?
Chodziłem przed...
Ciekawe?
Aha, no. Puściłem kurwa i zacząłem to na O, owca więc powrót będzie fajnie kurwa na tym.
Jest owca, są wajsy.
Yep. Stąd nagrywaj, dobrze na łapę jest. O, to.
Definicji trochę zostało na tej masie.
Mnie jeszcze złap z tej perspektywy.
Dobra.
Od razu.
Dawaj.
Jo.
Robur, strzelasz pokazową serię?
No weź, nagrywam nią.
Oj, nie wiem, kurwa.
I tak wszyscy chcą owce, jebać sakera.
Pozdro.
O, jak wyżej wezmę, to wygląda na mniejszego.
Nie robię już serii bez muzyki, bo kurwa. Dobrze wchodzi, nawet mniejszym ciężarem.
To ty to opowiedz, bo wiesz, ciebie więcej to wajsy.
Dobra. Dobra, nasz wspólny trening dobiega końca. Ostatnie ćwiczenie. To samo 4 serie, kto ile może. Pozdro. A, ale mi jeszcze klata została. Nie myślcie, że kończę trening.
Dobra, czwarte ćwiczenie. Jak to się nazywa? Narciarz? Po polsku. A profesjonalnie jak to się nazywa?
Adam Mały.
A profesjonalnie Adam Małysz. Robura nagrałem jednocześnie.
Dobra, to ja wskakuję.
No rób owca. I później ja będę.
No to ja triceps troszeczkę. Robura złapałeś?
No. Nawet na dwie serie pewnie będzie.
Już się ciemno robi.
Stąd jest fajne ujęcie.
Skąd? Na dupsko?
Na plecach myślałem, ale wiesz, nagrywaj co chcesz.
Przekazuję. O, nie, Milan! Weź sobie wokół.
Jaki chuj mały, co? Będzie ci rozkazywał.
To było lekkie dla nas, tak? Ej, owca, to było lekkie dla ciebie?
Co?
To co miałeś było lekkie czy ciężkie?
Lekkie, lekkie.
Lek. Ale to co to dzisiaj aero i hit?
Tak. Tak.
Ja popatrzę, jak robicie, nie mam siły.
Po treningu aero i hity, no.
Ale w sensie co dzisiaj wrzucamy?
Dawaj ponczek.
Nie, ja więcej założę, bo zjechałem. Owca miała strasznie mało ciężaru.
To ja teraz? A ty?
No.
No.
Tyle co saker.
Też machałeś 50 razy.
Tyle co saker.
No tyle co saker, bo saker zaczął taką marną serię.
To weź mnie złap też tak z tyłu, jak owcy plecy.
I wszyscy. Ale tobie tym razem plecy filmować. No, wyglądałeś na dużego.
Słucham?
Wyglądałeś na dużego.
No kurwa. Nie inaczej, mordo. To jest Milan. Wypijmy za moją serię i za serię.
Nagraj owcę serię, a potem moją serię. A to spoko typ jest.
Czemu nagrywasz?
Bo teraz po jednej serii trzeba nagrać.
A, no tak.